Siemano, witajcie z tej strony, witam tu was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, to też na moim kanale. I zobaczcie, jest karnet, normalnie widzicie, kupiłem karnet. No i zaczynamy od błyskotek. Iś. Teraz tutaj emotka. Dostajemy kredyty do Draco. Oczywiście tutaj te błyskotki, tutaj 1000 monet. Tutaj kolejna jakaś skórka. Tutaj kredyty do Draco. Teraz tutaj kolejne klejnotki. Widzowie, co się tutaj wydarzy? Kupiłem karnet. Zobaczcie, dopiero na 10. poziomie jesteśmy. Iś, tutaj kupujemy kolejne kredytki do Draco. Widzowie! To jest kozak. Normalnie kupiłem karnet. Widzowie, chyba czekaliście na to, że kupiłem karnet. Normalnie kupiłem karnecik. Widać po tym, że robię opening. Usprejek mamy. Teraz tutaj kredytki. Tutaj kolejne. I odblokuj dowolnego zadymiarza. Dobra. Mamy kilka tutaj zadymiarzy. Lub 1000 kredytów. Zrobię cięcie, zaraz się widzimy. I widzowie, jestem i bierzemy 1000 kredytów, bo chcę mieć odblokowanego Draco. I za darmo. I mamy? Jest, mamy Draco. I <laughs> haha, Draco. Draco mamy. Czwarta legenda. Bo to jest na innym koncie. To dzieła. Dobra, mityczny, dobra. I widzowie, mamy teraz Melodii do odblokowania. Jezus. Teraz tutaj kredytki na Melodii, błyskotki, klejnoty. Kolejna ikonka. Iś, iś, tutaj kolejne błyskotki, kredytki. I tutaj płacząca emotka hakera Broka, dobra. Tutaj błyskotki, kredytki. Niech będą. Tutaj kolejna emotka. Ej, serduszko było hakerskie. O, teraz mamy po dwie rzeczy, widzowie. Dobra. Rzadki, dobra. Okej, ale jak się jaram normalnie. Jakbyście mnie zjedli na śniadanie, to kurde bym się zjarał. <laughs> No i chyba dostanę hakera Broka. Czekaj. Nie, nie dostanę. Ale było blisko, żebym dostał. Zakupiony karnecik, kurde. Ile klejnotów będę mieć, kurde. Uwaga. Coś lepszego. No nie ma czegoś lepszego. Teraz tutaj kolejna. Będę mieć nową ikonę gracza. Dobra. Tutaj ikonka gracza. Nowa.
Dobra, iś, iś i iś. I mamy, jesteśmy prawie na ostatnim poziomie. Mamy jeszcze hakera Broka. A nie. Co to jest grane? Tutaj mamy odebrane przecież. <laughs> Dobra, to jest dziwne. Jezus, mam 108 gemów. Nie no, ja nie chcę blokować. Dobra. Już nie grajmy. O dobra, mamy. I legendarny Draco, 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 Draco. Jest Draco. Nowość. Normalnie Draco jest. No i widzicie tutaj, widzowie. Ulepsz. A. Zostało mi tylko do kupienia ten karnet, ale ja już nie kupuję karnetu. I tak jestem zadowolony. No i ten odcinek już się kończy, więc do zobaczenia, widzowie, w kolejnym odcinku na tym kanale.